Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat budowy zbiornika retencyjnego na Opolszczyźnie. Powstanie on na terenie kopalni piasku Kotlarnia. Plany utworzenia w tym miejscu sztucznego jeziora sięgają lat 2000, lecz dopiero teraz doszło do porozumienia w sprawie budowy zbiornika między stroną rządową, samorządowcami i kopalnią Kotlarnia. Porozumienie określające współpracę stron zaangażowanych w projekt budowy zbiornika Kotlarnia w miejscu wyrobiska piasku zasilanego wodami rzeki Bierawki podpisano w Kuźni Raciborskiej. Źródłem do materiału jest artykuł na stronie geekweekinteria.pl pod tytułem W województwie opolskim powstanie nowy, ogromny zbiornik wodny. Dziś jest tu kopalnia. Autorstwa pana Karola Kubaka. Oraz artykuł na stronie businessinsider.com pod tytułem Tu powstanie nowy, ogromny zbiornik wodny. Zaleją kopalnię piasku. Porozumienie podpisali przedstawiciele Wód Polskich, Lasów Państwowych, kopalni piasku Kotlarnia oraz zainteresowanych samorządów gminy Bierawa, miasta Kuźnia Raciborska i miasta Rybnik. W obecności m.in. wiceministra infrastruktury Grzegorza Witkowskiego, wiceministra sprawiedliwości Michała Wosia, wojewody opolskiego Sławomira Kłosowskiego, wicewojewody śląskiego Jana Chrząszcza, samorządowców i parlamentarzystów. Nowy zbiornik ma pełnić funkcję retencyjną i rekreacyjną. Cały zrekultywowany obszar będzie miał wielkość około 900 hektarów, z czego 850 hektarów będzie zajmował sam zbiornik, natomiast pozostałą część będzie stanowiła towarzysząca mu infrastruktura. Zgodnie z założeniami kopalnia pod budowę przeznaczy teren 550 hektarów, natomiast 350 hektarów lasy państwowe. Pojemność całkowita zbiornika będzie wynosiła 40,6 miliona metrów sześciennych wody, z czego 24,3 miliona metrów sześciennych ma być rezerwą powodziową. Zbiornik będzie pełnił funkcję retencyjną, przeciwdziałając skutkom powodzi i suszy. Zbiornik uwzględni rezerwę powodziową, która pomoże odciążyć zlewnię rzeki Bierawki na wypadek wezbrań. Jego budowa może także również wywrzeć pozytywny wpływ na stosunki wodne w okolicy. Zbiornik będzie rezerwuarem wody, odpowiadającym na liczne potrzeby mieszkańców. Dzięki zagospodarowaniu obszaru wokół zbiornika, teren ten stanie się dostępny dla mieszkańców.
i przyjaznym miejscem rekreacji i odpoczynku. Z tego tytułu niewątpliwą korzyść odniosą gminy, których atrakcyjność turystyczna wzrośnie, informują Wody Polskie na swojej stronie. Jeszcze w tym roku powinien powstać opis przedmiotu zamówienia i zostać przeprowadzony przetarg na wykonanie projektu technicznego zbiornika, poinformował Mirosław Kusz, dyrektor Wód Polskich w rozmowie z PAP. Przedstawiciel KP Kotlarnia ocenił, że złóż w obecnym miejscu wystarczy jeszcze na około 6 do 8 lat eksploatacji. Nie uważa, aby rozpoczęcie budowy zbiornika przeszkadzało w tym czasie w normalnej pracy kopalni i w drugą stronę. Funkcjonowanie kopalni nie powinno przeszkadzać w rozpoczęciu prac budowlanych. Wartość inwestycji szacowana jest na 180 milionów złotych, a jej zakończenie przewiduje się do 2029 roku. Inwestycja została uwzględniona w dokumentach strategicznych, takich jak plany przeciwdziałania skutkom suszy oraz plany zarządzania ryzykiem powodziowym. Zbiornik Kotlarnia powstanie w lokalizacji, która na skutek suszy została dotknięta tragicznymi pożarami lasów, m.in. w Kuźni Raciborskiej, blisko 30 lat temu. Był to największy pożar, jaki miał miejsce w Polsce oraz Europie Środkowej po II wojnie światowej. Ogień strawił 90,62 km2 lasów w rejonie Kuźni Raciborskiej, Kędzierzyna Koźla, Rud Raciborskich i Rudzińca. W Polsce wciąż zbyt mało wody deszczowej zatrzymujemy w różnego rodzaju zbiornikach. Podczas wysokich stanów rzek często występuje zagrożenie powodziowe, lecz woda ta spływa głównie do Bałtyku i nie ma jej gdzie magazynować, na wypadek suszy i niskich stanów rzek. Miejmy nadzieję, że więcej takich zbiorników powstanie. Często poprawia to krajobraz, ponieważ jak w tym przypadku buduje się to w takich miejscach jak dawna kopalnia. Dlatego dobrze, że wykonuje się małe kroki, by temu zapobiegać i poprawiać sytuację. Jest to wciąż za mało, ale my również możemy przeciwdziałać suszy, na przykład magazynować wodę deszczową do podlewania roślin, czy nie marnować bezcelowo wody. A wy co o tym sądzicie? Proszę o napisanie opinii w komentarzu. Pozdrawiam i do usłyszenia.